Wspieranie uzdolnionych i pełnych pasji młodych ludzi. Taki cel postawili sobie założyciele Fundacji Motoszansa. Chcą, by młode talenty rajdowe miały możliwości rozwoju i zaistnienia podczas imprez motoryzacyjnych. Często zdarza się jednak, że obiecujący kierowcy nie mają szansy na zaistnienie z prozaicznej przyczyny braku pieniędzy. I tutaj z pomocą przychodzi Motoszansa, mówi Andrzej Skalski, prezes fundacji.
Jesteśmy fanami sportów motorowych. Sami kiedyś startowaliśmy, nie mieliśmy niestety środków, żeby dalej kontynuować nasze działania. No i niestety sami nie mogliśmy, no to teraz postanowiliśmy pomagać innym.
Jednym z kierowców, którzy trafili pod opiekę fundacji, jest Krzysztof Bubik, młody, obiecujący kierowca rajdowy, który na swoim koncie ma już pierwsze znaczące sukcesy.
Ciężko jest na początku dla młodego kierowcy wystartować, ale myślę, że trzeba naprawdę mocno wierzyć, dążyć do tego i, i wtedy to się wydarzy. Tak, to jest tak naprawdę mój trzeci sezon w rajdach. W tamtym roku startowaliśmy w Mistrzostwach Polski w Pucharze Clio. Nawet nam bardzo dobrze szło, bo w połowie prowadziliśmy. No niestety potem jakieś kłopoty z autem, dużo awarii, niedokończony sezon i summa summarum skończyliśmy na czwartym miejscu w Pucharze Clio. W tym roku naszym takim celem jest start w rajdzie Polski.
Założona przez dwóch fanów sportów motorowych fundacja Motoszansa, wspierając młodych pasjonatów szybkich samochodów, ma także inny cel – przeniesienie niebezpiecznej rywalizacji młodych ludzi, która odbywa się często na ulicach miast i miasteczek, na bezpieczne, przygotowane do tego celu tory wyścigowe. Jednym z takich miejsc jest tor w Mikołajkach, a do współpracy fundacja pozyskała między innymi Urząd Miasta i Gminy Mikołajki. Więcej na temat fundacji znaleźć można na stronie w w w kropka motoszansa kropka p l.